David Brown, jazda próbna. Traktor z lat 50. albo początek 60. Parkowanie tyłem. Tutaj do kolekcji staje. No prawidłowo zdał pan. Na kategorię T.
Ten wskaźnik temperatury to działa?
Nie wiem, obrotościomierz działa. A wskaźnik nie wiem.
Ale patrzę, że temperatura tak jakby troszeczkę skoczyła, ale on no chwilę pracował.
No to może działa, no. Jeszcze tylko kopertę poproszę i zdał pan.
Ciekawe, czy ten przebieg na liczniku jest oryginalny.
No a ile jest?
No 5000 pokazuje.
No licznik działa, na linkę jest mechaniczny i działa.
Ale nie chce mi się wierzyć, żeby traktor, który ma 50 lat, miał 5000.
No może tak, ale wiesz, silnik pracuje ładnie.
To gdzieś ma włącznik masy?